Witam serdecznie w kolejnym odcinku Menadżera w drodze. W dniu dzisiejszym chciałbym poruszyć zagadnienie związane ze strefą komfortu, strefą nauki i strefą paniki. Zacznijmy od tej pierwszej, chyba najprostszej. Strefa komfortu jest to strefa, w której czujemy się bardzo dobrze, bardzo komfortowo i w tej strefie tak naprawdę chcielibyśmy przebywać jak najdłużej. Oczywiście mówiąc tutaj o strefach komfortu, nie mam do końca na myśli tego, że mam wygodną kanapę, wygodny fotel albo wygodny samochód, siedzę sobie w bardzo fajnym miejscu, tylko myślę tutaj o strefie komfortu naszej wewnętrznej, tak, czyli związanej z zadaniami, z pracą, którą wykonujemy. I jeżeli weźmiemy sobie właśnie tego typu strefę komfortu pod uwagę, wówczas skupia się to wszystko i zbiera się to wszystko do strefy, w której wykonujemy zadania dobrze nam znane, w których mamy doświadczenie i w których jesteśmy po prostu dobrze i czujemy się w niej swobodnie. To jest pierwsza strefa. Druga strefa jest to strefa nauki. Oczywiście, jeżeli byśmy sobie to narysowali, pierwsza wewnętrzna strefa to jest właśnie strefa komfortu, otacza ją strefa nauki. Co to oznacza? Strefa nauki polega na tym, że mamy możliwość spróbowania się z zadaniami, których do tej pory nie robiliśmy. Mamy możliwość dowiedzieć się czegoś nowego, spróbować zupełnie nowych rzeczy. I ta strefa jest o tyle ciekawa, że jeżeli dobrze będziemy nią zarządzać, czyli na przykład delegować, tak, bo delegowanie na pracowników jest bardzo dobrym sposobem na to, żeby przesunąć ich ze strefy komfortu do strefy nauki. Wówczas dobrze zarządzane delegowanie pozwala na to, żeby naszym pracownikom ta strefa komfortu się rozrastała, ponieważ jakby naturalna kolej rzeczy jest taka, że jesteśmy w strefie komfortu, robimy rzeczy, które są poza nią i ta strefa komfortu nam się powoli powiększa. Trzecia strefa, bardzo istotna, strefa paniki. Co to oznacza? Jeżeli przepchniemy osobę trochę za daleko, tak? Czyli robię rzeczy zupełnie nowe, ale są bardzo trudne, nie jestem na nie przygotowany ani mentalnie, ani fizycznie, jakąkolwiek pracę wykonuję, wówczas pojawia się tutaj strefa paniki. Bardzo często strefa paniki jest związana również z występowaniem bardzo krótkich deadline'ów, tak? Czyli musimy dostarczyć coś w bardzo krótkim czasie z jednej strony, z drugiej strony jest to trudne zadanie, którego wcześniej nie robiliśmy, z trzeciej strony nie mamy wszystkich informacji po to, żeby poprawnie i dobrze wypełnić to zadanie.
Także to są te trzy strefy. I czemu w ogóle chciałbym o nich porozmawiać? Otóż pierwszy powód, dla którego chciałbym o nich porozmawiać, jest związany z tym, że strefa komfortu jest bardzo fajna. Natomiast w strefie komfortu możemy zacząć się uwsteczniać. Dlaczego? Ponieważ jeżeli stoisz, to się cofasz. Tak? Jest takie powiedzenie czy stwierdzenie. W związku z tym, jeżeli zawsze wykonuję zadania, które są w mojej strefie komfortu, może się okazać, że za miesiąc, za rok, za dwa jestem tak naprawdę bardzo mocno do tyłu. A rolą lidera jest to, żeby upewnić się, że nasi pracownicy nie stoją w miejscu, tylko się rozwijają. W jaki sposób zatem możemy ich rozwijać? Otóż, tak jak wspomniałem przed chwilą, wystarczy, że będziemy ich wypychać do tej strefy nauczania. Wówczas strefa nauczania będzie się powiększać coraz bardziej, coraz bardziej, a jednocześnie naturalna będzie taka naturalna, nie pamiętam, czy to się nazywa chyba osmoza w chemii, gdy się płyny przenikają. Tutaj nastąpi takie naturalne rozszerzenie się tej strefy komfortu, dzięki czemu będziemy mieli pracownika, który nie tylko ma bardzo szeroką strefę nauczania, w której się dużo rzeczy uczy, ale jednocześnie ten pracownik będzie poszerzał swoją strefę komfortu. Możecie teraz zapytać oczywiście, Maćku, ale jeżeli strefa komfortu mojego pracownika będzie bardzo duża, to wówczas zgodnie z tym, co przed chwilą powiedziałeś, będzie stał w miejscu, tak? Tak, dlatego trzeba odpowiednio do tego podchodzić. Mówię tutaj o procesie, który trwa latami, bo jeżeli masz, wyobraźmy sobie sytuację, tak, bardzo dużej ilości rzeczy się uczysz, tak, czy ty, czy twój pracownik, bardzo dużej ilości rzeczy się uczysz i w pewnym momencie twoja strefa nauki jest już praktycznie zerowa, wszystko wiesz, wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację, wszystko wiesz. Czy to oznacza, że zaczniesz stać w miejscu i się cofać, bo jesteś cały czas w strefie komfortu? Nie, ponieważ ten proces jest tak długi, że w międzyczasie pojawią się nowe zadania, nowe rodzaje zadań, możesz awansować, czyli zmienić znowu całe swoje otoczenie i budować od nowa strefę komfortu, strefę nauki, strefę paniki. Także to wszystko jest bardzo długo rozciągnięte w czasie. To z jednej strony, natomiast z drugiej strony też się zmienia i nie jest statyczne. Także to jest ta druga strefa. Trzecia rzecz, czyli strefa paniki. Co jest groźnego ze strefą paniki? Otóż strefa paniki Ma to do siebie, że w niej się zwyczajnie nie uczymy. Nawet jeżeli uda nam się zrealizować zadanie, wówczas nie uczymy się, nie wyciągamy z tego żadnych konstruktywnych wniosków i nie zapamiętujemy nic na przyszłość. W związku z tym trzeba jej bardzo mocno unikać. Tutaj istnieje na przykład technika, o której wspominałem wcześniej. Jeżeli delegujemy zadanie do naszego zespołu, to sprecyzujmy bardzo dokładnie to, jakie są oczekiwania, jakie są możliwości, jaki jest budżet, jakie są zadania konkretne, tak żeby tej osobie było po prostu łatwiej, żeby ta strefa paniki była daleko. Bo o tyle, o ile nasz umysł historycznie i ewolucyjnie jest przystosowany do tego, że w momencie uzyskania co jakiś czas lekkiego strzału adrenaliny uczy się lepiej, wydajniej i lepiej zapamiętuje, o tyle długotrwałe działanie pod wpływem stresu i adrenaliny działa niestety niekorzystnie i niszcząco na nasz umysł. W związku z tym trzeba zrobić wszystko, żeby uniknąć tego typu sytuacji. Trzeba zrobić wszystko, żeby uniknąć sytuacji, w których nasz mózg, czyli pracuje pod bardzo dużym stresem. Wówczas po prostu niczego się nie nauczy, nawet jeżeli przez przypadek i jakimś cudem będziemy w stanie zrealizować swoje zadanie, które dostaliśmy. W związku z tym to są takie główne rzeczy, o których trzeba pamiętać. Czyli podsumowujmy. Mamy strefę komfortu. W strefie komfortu czujemy się najlepiej, najprzyjemniej. Jest to komfort psychiczny związany z wykonywanymi przez nas zadaniami. Druga strefa, strefa nauki. Dbajmy o to, żeby ta strefa nauki była duża i żeby pozwalała nam poszerzyć strefę komfortu. No i trzecia strefa, strefa paniki. Jest to strefa, w której niczego się nie nauczymy, tylko i wyłącznie <laughs> możemy sobie zrobić krzywdę. I życzę sobie i wszystkim tego, żeby nasza strefa komfortu była jak największa, żebyśmy mieli jeszcze do tego strefę nauczania, nauki, ale żeby ta strefa paniki praktycznie zniknęła z naszego życia. Bo jeżeli odpowiednio podejdziemy do tematu i stwierdzimy, że no, co złego może się stać, najwyżej tego nie zrobię. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że są budżety, są deadline'y i wszystko, ale jeżeli nie mam na coś realnego wpływu, wówczas nie przepalam na to energii. Kiedyś miałem taką rozmowę z jednym ze swoich przełożonych. Spytałem go, dlaczego on nadal czerpie przyjemność z tego, co robi. Po 20 latach nadal czerpie przyjemność z tego, co robi. W jednej firmie, na mniej więcej jednej pozycji. Okazało się właśnie, że stwierdził, że przekłada swoją energię i chęć zrobienia czegoś i siłę tam, gdzie wie, że może to mieć skutek. Natomiast nie próbuje zmieniać rzeczy, na które nie ma żadnego wpływu i które po prostu organizacja nie chce, żeby były zmienione. Jest zbyt duża bezwładność tam. I to zainspirowało mnie do tego, żeby faktycznie zacząć w ten sposób myśleć. Jeżeli wiem, że nie jestem w stanie czegoś zrobić, to po co mam to robić? Jeżeli jestem w stanie coś zmienić, jeżeli jestem w stanie nawet długoterminową pracą poprawić coś na lepsze, to wówczas dopiero się na tym skupiam. Ale jeżeli jest coś totalnie poza moim zasięgiem, podejmę jedną próbę, może drugą, a później zwyczajnie zostawiam to, bo zmiana, jeżeli ma mieć realny wpływ, to musimy mieć albo bardzo, bardzo wysokie umocowanie, albo powinniśmy się skupiać nad zmianą organiczną, czyli zmienić własny kawałek podwórka, na który mamy wpływ, a później skupić się nad szerszą zmianą kolejnych i kolejnych rzeczy. Tego sobie życzę i Wam. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku Menadżera w drodze. Cześć!